Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Yankesik18 i chciałem Wam pokazać w sumie, no nie wiem, czy to można nazwać grą przeglądarkową, to jest raczej taki przerywnik, nie wiem, jak to nazwać. To znaczy niektórzy lubią, załóżmy, tam pograć, załóżmy w czasie przerwy między rundami w Lola, w Pasjansa, w Sapera, nie wiem, w Tetrisa, jakieś tam bajery. Ja wolę poklikać w ciastko. Jak widzimy aktualnie, to znaczy to jest, kurde, bardzo ciekawa w sumie gra. Aktualnie nie wiem, co ja robię, jakiś... Ta gra bardzo wciąga dzięki achievementom. Jak widzicie, trochę tego mam. Nie wiem, w sumie 100%, ale jeb, ciastko. Dodali jakieś nowe świąteczne. Dokładnie nie wiem, co trzeba zrobić. Tutaj na pewno trzeba, takie renifery fajne lecą sobie i trzeba je klikać. Nie wiem, ile ich jest. Jak widzimy, achievementów, upgrades, jak widzimy tutaj tego trochę jest. Zresztą mam pomysł. Oj. O, dodali. Zresztą mam pomysł. Zróbmy tak. Menu, reset. Ok, achievementy mamy, można zresetować wszystko. Achievementy mamy. I co robimy w tej grze? Po prostu klikamy w ciastko i odblokowujemy nowe te nowe, no nie wiem, jak to nazwać, <laughs> kuźwa. Nowe, kurde, nie wiem, jak to powiedzieć dokładnie. Unlock something. Rzeczy, które pomagają nam zdobywać automatycznie. Te ciastka można zdobywać w sumie na kilka sposobów. Albo klikać złote tam jakieś ciastka, które będą się pojawiały. Albo, tak jak mówiłem, aktualnie teraz na święta są renifery, można je klikać. Albo kupywać te nowe, no, nowe. Na razie nic nie będzie, w sumie mam chwilę, tutaj zrobimy, bo wszystko miałem włączone, wyłączone, żeby po prostu Yeah. Jak fajnie, widzimy. Nie miałem wszystko włączone, bo to trochę zżera. I no nie mogę sobie pozwolić, żeby to było włączone w czasie, załóżmy, gry. Przeważnie mam przeglądarkę włączoną, zostawioną. I po prostu ciastka się zbierają, tak? Po prostu. Widzimy, na sekundę dostajemy już półtora ciastka. To jest taka dość odstresująca gra. No po prostu ja gram. Dlaczego ja gram? Gram, żeby zdobywać nowe achievementy. Trochę tego jest. No, załóżmy na przykład bake 10 ileś tam, ileś tam ciastek. Może się wydawać dużo, ale w sumie jest, o, gdzieś tutaj będzie ile grałem w tą grę. Dokładnie gdzieś powinno być. 5 resetów w sumie. O, nie wiem, nie ma. O Jezu. A miałem chyba, żeby was nie skłamać, nie wiem ile dokładnie godzin, ale naprawdę dużo. Naprawdę dużo. 827 ciastek klikniętych. Naprawdę dużo. Szkoda, że się zresetowało, bo naprawdę dużo tego było. To w sumie to pokazuje, że po prostu grasz, pograsz, wyłączyć, ale wyłączasz już, dobra, już nie gram. Ale włączysz, żeby po prostu zdobyć nowego achievementa. Widzimy tutaj dwie babcie mamy. Tutaj mamy parę tych kursorów. Jest ogólnie Wikipedia, tak jakby, to znaczy nie Wikipedia. cookieclickerwikia.com, gdzie mamy tutaj wszystko, co potrzebujemy, tak? Achievementy, ja tutaj z tego potrzebuję, ponieważ no kurde, jak nie wiesz, jaki jest achievement, no to po prostu musisz gdzieś sprawdzić. Chyba że będziesz wszystko brał, tutaj widzimy ile achievementów. Ja mam z tych shadow achievementów chyba tylko 3. Więc w sumie polecam wam tą grę. Akurat na święta można parę dodatkowych achievementów zebrać.
Dla tych, którzy to grają w gry hardkorowo, w sumie nawet takie, makro na klikanie działa, więc możecie po prostu zostawić i niech klika samo. Ja w sumie nie korzystam z tego i nie mam zamiaru. A więc w sumie jeżeli ktoś nie ma co robić w czasie przerw od Lola albo jakiejś innej gry podobnej do ty lub czegokolwiek, serdecznie zapraszam, link będzie w opisie. Fajna gra, no czemu by nie pograć? Jak ktoś lubi achievementy, w sumie to jest tutaj najważniejsze, to serdecznie polecam. A więc dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Na razie.